Dzień dobry, dzień dobry, witajcie. Chciałbym dzisiaj poruszyć temat budowania marki, ponieważ sprzedaję produkty już tak naprawdę od 2 lat, nagrywam na tym kanale od 2 lat i za każdym razem, co chwilę mam komentarze od Was, albo maile, żebym zajął się budowaniem własnej marki. I ja to tak zazwyczaj troszeczkę olewałem, troszeczkę olewałem, bo stwierdziłem, że tak do końca nie chce mi się tej marki budować. W sumie nie wiem, dlaczego tak stwierdziłem, ale stwierdziłem, że zarąbisty produkt obroni się sam. I przez cały czas wydaje mi się, że tak było. I już podjąłem takie pierwsze decyzje, żeby może zacząć budować tą markę. To były wakacje tamtego roku, bo lato trochę sprzedaż była mniejsza, no to wiadomo, że człowiek troszeczkę bardziej chce pokombinować i się tym zająć. Ale potem już przyszedł, wszystko się przeciągnęło w czasie z tego powodu, z tamtego powodu, potem przyszedł wrzesień, uruchomiłem model dropshipping moich produktów, przyszło sporo osób, co zaczęli pakować, sprzedawać produkty, więc ja miałem więcej do pakowania, potem przyszły święta, które po prostu ledwo co pamiętam, potem jest styczeń, luty, tak naprawdę marzec, no styczeń, luty, no to też jeszcze zawsze styczeń, luty, marzec, kwiecień, tak naprawdę miała być bardzo dobra sprzedaż, więc znowu to wszystko odkładałem w czasie, no bo był młyn, był kocioł, trzeba było zamawiać, były braki w towarach, wiadomo, cuda się dzieją, więc tej marki nie budowałem. I teraz tak naprawdę wracam do tego tematu, ponieważ uznaję jednak, że jest on bardzo, bardzo, bardzo ważny. A zainspirowało do tego mnie właśnie to, jak mój wspólnik zabrał się do roboty i zaczął tworzyć markę naszego sklepu internetowego wędkarskiego, którego jeszcze tak naprawdę nie ma, a wydaje mi się, że to będzie coś zajebistego w sensie od samego początku, że nawet będzie można zrobić, nie wiem, tak jak jakieś koszulki, czy gadżety, czy czapkę i że on tak naprawdę myśli inaczej zupełnie niż ja. Ja to myślę zawsze od dupy strony. Ruszyć, sprzedawać, a potem się dopiero martwić. Dlatego trzeba sobie, tak jak w związku małżeńskim, poszukać <laughs> też chyba osobę, która ma inne zupełnie poglądy też do spółki właśnie, żeby się jakoś w fajny sposób uzupełnić, bo ja jestem taki, żeby towar zamawiać, sprzedawać, towar zamawiać, sprzedawać i piąć, piąć do przodu, a potem nagle przychodzi co do czego i nie ma zbudowanej tej marki, nie ma rozpoznawalności i jesteśmy tak naprawdę w tyłku, bo musimy dopiero zaczynać wszystko od początku. A jakby poświęcił ten tydzień, 2, 3 tygodnie na samym początku, no to można by już tak naprawdę przez tą całą sprzedaż i przez ten młyn już budować sobie cały czas markę i rozpoznawalność. I teraz pokazuję Wam moją ofertę promowaną. Widzicie tutaj sznurki. Sznurki wykonał zdjęcia fotograf. Mam praktycznie 150 pięknych zdjęć. Wszystkie się już wyróżniają, są naprawdę bardzo ładne.
Są fajnie, odzwierciedlają kolory, fajnie pokazują produkt, więc ten temat jest tak naprawdę zamknięty. Ale to jest nadal sznurek no name, czyli tak naprawdę ten sznurek nic nie znaczy, on po prostu na Allegro jest. Także bardzo mocno chcę się skupić na budowaniu marki i jeżeli jest tutaj jakiś grafik, znaczy śledzi kanał, może jakiś grafik, może macie kontakt do jakiegoś grafika, który mógłby mi to zrobić, ponieważ pokażę Wam, bo ja sobie budowałem troszeczkę moją markę i jeden grafik już mi zrobił projekt graficzny, ale jak teraz na niego patrzę, to szczerze Wam powiem, już też parę razy żeście na live'ach mówili, że to badziewie, no ale pokażę Wam o tym w dalszej części filmu. Także chcę zbudować markę i lecimy dalej. Pokazuję Wam teraz konkurencję moją. I zobaczcie sobie teraz moją konkurencję, jak tutaj mają piękne, można powiedzieć takie obtaśmowane te motki, no to od razu jest Miyamote, Sznureks i jakieś tutaj sznurki, nie wiadomo co. Outlet, o. Outlet, które no po prostu widać od... Po co kupować sobie logotyp za 3000 zł, na przykład w mojej branży, jak można sobie po prostu przygotować taką metkę, znaczy metkę, nie wiem jak to się w ogóle nazywa, no takie, no widzicie co, że można sobie to przygotować i od razu promować swoją firmę. No i jak ja promuję swoją firmę na Allegro, to potem tą samą firmę mogę na YouTubie, na Instagramie, na Facebooku, w sklepie internetowym, wszędzie stosować to samo logo i wszędzie budować rozpoznawalność, więc jak, nie wiem, ktoś kupował produkt, na przykład, tak jak teraz pomyślałem o swojej hurtowni, pomyślałem o produktach gdzieś tam w jakimś sklepie stacjonarnym, no to jak ktoś będzie szedł i zobaczył produkt firmy Sznurki Polskie na przykład, a kupował już, zna markę, wie, że to jest dobry produkt, bo już go miał, no to od razu go weźmie, go kupi. No po prostu ja to jestem jakiś, nie wiem, no nie przywiązuję do tego wagi, nie przywiązuję wagi do ulotek, nie przywiązuję wagi do gadżetów, nie przywiązuję wagi do kolorów. Jestem po prostu jak taki chłop, który po prostu idzie jak taran i ma wszystko w dupie, byleby sprzedawać produkty, a tak naprawdę nie to się teraz liczy. Widzę to po Instagramach, widzę to po markach osobistych, widzę to po prostu widzę to i wiem, że to jest fajne i wiem, że klienci do tego wracają i po prostu biorę się za to. Następne pół roku to jest po prostu budowanie marki i na następną sporą sprzedaż, czyli wrzesień, październik, listopad wchodzę już z własną marką, tak po prostu na grubo ze wszystkim i za chwileczkę Wam też opowiem trochę więcej w temacie. Zobaczcie sobie, to jest mój sklep internetowy, który uruchomiłem rok temu, też Wam o tym opowiadałem, jak go uruchamiałem. Zobaczcie to logo. To jest po prostu jakiś motek sznurka i napisane Sznurki Polskie i to jeszcze wygląda, jakby po prostu ktoś tu w Paincie to napisał. Ja jestem ogólnie zwolennikiem, zawsze byłem zwolennikiem, prowadzę w ten sposób kanał i tego Nie wiem, czy chcę to zmieniać, ale też cały czas mówicie, żebym pokazał twarz, żebym do Was mówił, żebym zbudował tą interakcję między Wami. I ja też oczywiście to olewam i może za rok, za dwa, za 3 lata sobie też uświadomię, kurde, no mogłem też budować. Aczkolwiek tutaj markę osobistą akurat buduję w jakiś taki inny sposób, wydaje mi się, dzieląc się z Wami. Znaczy tak naprawdę to jest mój dziennik pracy, ja nie wiem, czy ja do końca chcę się upubliczniać. Może to upublicznianie zostawię dla jakiejś specjalnej grupy tutaj z kanału, no bo rejestrujecie się z moich reflinków, na przykład w księgowości, bo polecam, wspieracie mnie na przykład gdzieś tam na Discordzie, jesteście dropshippingowcami, podejmujemy współpracę w handlu, podejmujemy współpracę jakąś graficzną, pomagacie mi na Patronite, wspieracie moje jakieś różne projekty. Ja tak naprawdę też się tak za bardzo nad tym nie skupiałem, ale no, to cały czas w Excelu tworzę sobie grupę tych osób, które w jakiś sposób gdzieś płaciły pieniądze, gdzieś coś pomogły, gdzieś się zarejestrowały, czy wysłały do mnie jakąś wiadomość, jak potrzebowałem pomocy i ja cały czas sobie tworzę, tworzę, tworzę i koniec końców, myślę sobie, że może tą grupę odbiorców będę chciał w jakiś sposób porozpieszczać troszeczkę. Tych wspierających, tych pojawiających się, tych komentujących, tych łapkujących, tych pojawiających się na live'ach, bo to nie zawsze trzeba wesprzeć finansowo, ale można też po prostu w jakiś inny sposób wspierać rozwój tego kanału, czy gdzieś tam wspominając o mnie, gdzieś tam w jakimś filmie u kogoś. No po prostu tworzy się wokół tego fajna społeczność. Ja jeszcze tego w żaden sposób nie wykorzystałem tak do indywidualnych jakichś tam, no nieważne, to jest też temat na inny odcinek, ale tutaj też buduję własną markę i też muszę to sobie po prostu wrzucić troszkę i przemyśleć, no bo jak już sobie teraz uświadomiłem, że 2 lata mam stracone budowania marki, no to może też mam 2 lata stracone budowania swojej marki osobistej tutaj stricte na kanale na YouTubie, no nie wiem. Także zobaczcie sobie, jak to wygląda. Jak badziewie, gdzie to, kto ma się z tym w ogóle utożsamiać, kto ma się z tym w jakiś sposób pokojarzyć i tak naprawdę to jest, no to jest, nie wiem, to jest nic nie warte logo i tak naprawdę muszę nad tym popracować, muszę się nad tym skupić, a tak naprawdę chciałbym to zlecić jakiemuś specjaliście, który mi to ogarnie. Oczywiście zapłacę. Tak, także chciałbym, żeby to było zrobione zajebiście, chciałbym, żeby to było zrobione już z doświadczeniem, ze smakiem i naprawdę, żeby to było coś fajnego. I teraz zobaczcie sobie logo, które ja kupiłem na Allegro za 123 zł, z tego co pamiętam. Zapłaciłem za to logo 123 zł i zobaczcie, jak ono wygląda. Ja sobie też, w sumie to jest wstawiony sznurek i napisane, i to jest kolorystyka, którą ja chciałem tą kolorystykę zastosować, taką jak na kanale też stosuję. Chciałem, żeby to było w jakiś sposób fajnie zrobione, no ale zobaczcie, Wyróżniałoby się to, ale nie wiem, to jest po prostu, no nie wiem, jak to ująć, no nie jest to ładne logo, nie? Tym bardziej jak sprzedajesz sznurki, nie wiem, może macie jakieś pomysły. Widziałem, że dropshippingowcy, którzy ze mną współpracują, tworzą swoje marki osobiste i naprawdę robią to pięknie. Sam bym te marki od nich odkupił, gdyby chcieli sprzedać <laughs> lub bym coś od nich pościągał, ale chciałbym podejść, coś innowacyjnego zrobić, czego jeszcze nie ma nikt. Bo teraz tak naprawdę ja, tworząc własny sklep internetowy, reklamując się, to już wszędzie mogłaby być moja marka. Mogłaby być, teraz ja się wyświetlam w Google, na wszystkich platformach, bo w Shoperze wykupiłem kampanię, na fejsie mógłbym się reklamować. Chcę wykupować reklamy u influencerów, u youtuberów, na blogach, na Instagramach i wszędzie już by mogła być moja marka, już by mogło to tak zajebiście, tak pięknie iść, że to jest po prostu szok. Mógłbym przygotowywać ulotki, jakieś torby reklamowe, jakieś gadżety, nie wiem, czy to długopis, nie wiem, cokolwiek wrzucać do tych paczek, co by klientom o mnie przypominało, o mojej marce, jakieś próbniki może takie piękne właśnie, mam próbniki, ale jakieś takie fajne, pokazujące moje kolory, budować tą rozpoznawalność, żeby ci ludzie, nawet jak ja się nie będę reklamował, to żeby oni chcieli ode mnie te sznurki, ode mnie te wszystkie dodatki do handmade'a, żebym ja był na samym szczycie, bo ja teraz jestem na samym szczycie, tylko że nikt o mnie nie wie. Ja jestem, powiedzmy, ja jestem na samym szczycie i po prostu jestem na samym szczycie, ale stoję za, nie wiem jak to ująć, po prostu nikt o mnie nie wie, o tak. Czyli zbudowałem coś dużego, coś ładnego, coś pięknego, co cały czas rozbudowuję i pielęgnuję, ale po prostu nikt o mnie nie wie. Więc poszedłem jak taran, wziąłem główną część rynku, ale zapomniałem o tych wszystkich najważniejszych aspektach, które pozwolą mi podtrzymać moją sprzedaż przez rok, dwa, 10 lat na przykład. No bo gdyby był sklep internetowy, nawet gdybym ja zrezygnował z Allegro, nawet gdybym ja zrezygnował z dropshippingowców, to ten sklep internetowy, rozpoznawalność tej marki by została. Mógłbym zmniejszyć asortyment sobie do, nie wiem, 50 tysięcy złotych czy do 100 tysięcy i spokojnie sobie pakować te produkty we własnym sklepie internetowym, gdzie zarabiam piękne pieniądze, bo nie muszę nikomu płacić prowizji i to by się samo sprzedawało. Czyli szedłbym, pakowałbym 10, 15, 20, 30 paczuszek i bym na tych paczkach bym zarobił tyle, co bym sprzedał 200 paczek na Allegro. No bo jak Allegro pobiera 30% prowizji, no to sprzedam za 5000 złotych załóżmy dziennie, no to Allegro z tego pobiera 1500 złotych. A dla mnie zostaje 1000 na przykład, tak można stwierdzić. A gdybym to sprzedawał we własnym sklepie internetowym, no to miałbym 2,5 tysiąca zarobku dla siebie, a nie tylko 1000. Także No także wiem, też mi o tym mówiliście i ja sobie teraz to dopiero po prostu uświadomiłem. Tak jak zwykle widzicie, że buduję coś, pokazuję na bieżąco, także teraz też jest to mój jakiś tam błąd, który uważam, że popełniłem i teraz po prostu biorę się za jego naprawę. W ten sposób. Tak samo chciałbym się na jakichś tam jeszcze blogach może poreklamować, jakieś artykuły sponsorowane, może nawet w jakiejś gazecie, no ale jak ja się w gazecie zareklamuję jako kto? Jako te granatowe tutaj sznurki polskie, czy jak ta brzydkie w pańcie napisane, nikt o mnie nie będzie wiedział, nikt o mnie nie będzie pamiętał, w żadną głowę nie wejdę, nie zbuduję swojej marki, więc po jaki piorun ja mam się, po jaki piorun, po jaki diabeł mam się gdzieś tam reklamować, jak tak czy siak nic mi to nie da. To jest kurwa bez sensu, co ja w ogóle robię. To jest w ogóle bez sensu i ja sobie to teraz uświadomiłem. Muszę, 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 natychmiast muszę to zrobić. Tak samo w pozycjonowaniu. Mógłbym dodawać mój link, na przykład Sznurki Polskie, mógłbym dodawać w różnych komentarzach, na różnych forach branżowych. Wszędzie mógłbym o tym pisać, tylko że nadal nie ma mojej marki, nie ma mojego loga, jest tylko moja strona internetowa, jedna ze 100, kuźwa. Nikim jestem. Jestem na szczycie i jestem nikim. Dosłownie. Dosłownie. To jest po prostu jestem na szczycie i jestem nikim, aż sobie to po prostu zapiszę, no bo, ach.